A filthy pride.
Warszawy. A ktoś z was oglądał Virtusów z Herokiem?
Nie.
A ktoś stąd gra w CS-a?
Nie.
Kiedyś grałem, kiedyś obstawiałem.
Ja oglądałem Virtusa, no i co?
Co? Czekaj, ktoś coś mówił.
Ja grałem w CS-a i dostałem tam waka. Haha. O.
<laughs> A co zrobiłeś?
Nic. Grałem, otwierałem i kurwa wyjebało mnie. Patrzę, a tam wak, nie? Po 2 miesiącach wchodzę, patrzę, już nie ma waka. Chciałem sobie pograć z ziomkami.
Snajper!
A wyjebało mnie później znowu.
Sobie chwilę powczył.
1B. Co najmniej.
User joined your channel.
Ja spadam, siemka.
No cześć.
Cześć Michał.
No, Spartan jest. Albo nie ma?
Nie ma tu nikogo?
Virtus.pl.
A, jest! Jest na B!
Został.
Mówiłem, że coś na B. Wirkus.
User
He.
Ty tam
disconnected from your
Aha.
nie pisz do nich nic wolny, bo się obrażą.
channel.
No tanka ma frajer.
No to co z tego?
No i mnie denerwuje już.
Nie gramy z jakimiś super nie wiadomo kim. Żeby nie mieli tanka.
Ja chyba następną zagram z zawką, no.
Kto otwiera?
Ja.
O nie, wolny.
Wolny! Nie, nie taki był układ.
Kto by mógł otwierać? Wolny, obkupiony w te koszulki, spodenki i kurwa będzie otwierał cały czas.
No pewnie.
Wow, co mi zrobił?
O nie, co ja zrobiłem w ogóle?
No Wirkus na longu. Wyszedł na res.
No to są na B.
Jaki sojek.
Co?
No po co?
Boże. Co to było w ogóle?
No to 1 na 4, nie ugrasz.
Oj, zapatrz.
Chyba.
Dajesz sojek.
A to soju, myślałem, że to alien. A to dobra, to ugrasz.
Ej! Zamknij mordę.
To dawaj, bo czasu nie ma.
Ja wiem, że ja słaby jestem, no ale nie oszukujmy się, nie grałem długo w skilla.
To plantuj. O, to chuj.
Ale ma tanka.
No blisko było.
Jo banany. No nie, mam mawkę.
No i dobrze.
To jest mi dropnąć famasa?
Nie. Na dole jest jeden. No. Jeszcze jeden. I drugi w pociągu.
Mam plecy.
Wiemy.
Spartan, masz w pociągu jednego.
Wziął ławkę majnę.
Chyba nie ten pociąg. Ten też nie.
O kurwa!
No to uciekł może.
Nie wiem, skąd
Pociąg
Na górze był.
dostałem.
ci uciekł. <laughs>
Na górze jeden.
Brawo.
Tak nic nie.
To jest celowany.
Jeszcze soju jest, dobra, to spoko.
Nie.
<laughs>
Nie no, coś co ja dzisiaj nie zauważamy.
Bez kitu.
Ładnie wygląda.
<laughs>
Miejmy się pięknie. Aha, dobra.
<laughs>
Nie myślałem, że on go zabił z tego. QBZ. Sorry, XM8 albo QBZ, no nie wiem, jedno z tych. Który Swagger?
Nie.
Wolni! Wolni!
I przez ciebie!
No nie!
Ej, co ty mówisz?
Ja mu plecy robiłem. Jeden będzie wchodził na lewo, alien. O, tam Heniu stoi.
Hehe, mam go.
Nie mogłem się skupić przez ciebie.
Wolny! Idę na B.
Kto otwiera?
O kurwa mać! Patrzyłem na te jebane te przez ciebie.
Op.
Nie celuj.
Tab
Trzeba.
Zawsze tak no.
nacisnąłem przez ciebie i nie zauważyłem go nawet.
Strzelają do mnie. Wiecie. Jeden na B poszedł.
No nie.
No dwóch jest, ty. Dwóch przy B. Baran tylko nie dostał. Gościu dostał ten.
No, no. No! 2B.
To w ogóle nic nie wchodzi, nie? Sojek. Głowę mu normalnie trzymaliśmy mu celownik na głowie i nic nie dostał.
No jednak Maciek miałeś rację, że zamykasz.
Dobra, weź się sam przymknij.
Kurwa, dwóch snajpów tam stoi.
Uważaj tam. Jeden na lewo w takim razie.
Pierdzielony lak.
Heniu 4.
Pokoloko, nie takim to się ugrało.
Aj, awka przy pociągu.
Co?
Koło A.
Dobra, teraz to nie ugra się.
Brawo, soju.
Co i widziałeś biegał. Dwóch wbiegło na B.
Dawaj, Heniu, dasz radę, ugrasz to.
Zaczekaj na mnie, Sojek. Też tam idę. Na ile wybijemy? 3, 4?
Nie bardzo mówić może.
<laughs> Bez kitu.
Uuu.
Na prawo.
Możesz zrobić 4 osoby jeszcze.
Tak.
Masz 4 HP.
A kurwa mać! Patrzcie, jak celowałem, to się...
No i ciul bombki strzelił.
A jak celowałem, to się nie wychylił, tylko przestałem i od razu.
Super, świetnie. Ja to mam farta.
Plecy, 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 plecy.
Nie, koniec.
Nie. Obity na lewo. Z pistoleta go zdejmiesz, już dostał strzał za snajpy.
Żebym jeszcze widział.
No to.
No, o, znaczy na B jest jeden. Plantuje. Weź mu ktoś tam podejść na B. Soju podchodzi, Boże, będziesz go na lewo.
Jest tylko jeden soju. Na razie.
No mówię.
Kurczaki pieczone.
<laughs>
O kurde!
Jeb, z granata wodnego.
No nie możemy tego przegrać, no ej. Maciek, bierz się do gry.
Zamknij mordę. Daj mi 2 tygodnie, dobra?
Dobra.
Do 2 tygodnie zacznę. No może 2 to może nie. 2,5.
Co?
O tak, o to chodzi. Przestrzał. Dwie głowy poszły naraz. Idziemy na... Dawajcie, bajes się.
Ale dostałem przez ścianę, przez pociąg, nie wiem jakim cudem.
Dzięki za pomasa.
Plantujemy A czy nie?
Planty i tak jest 5 na 1. Proszę wszystkim teraz banie posprzedawał.
No czemu ja? Od B.
Dlaczego ja?
Brawo.
Tak by było.
Za gówno. Zawsze ja.
No widzisz.
Zrobisz tu cenzurę, nie?
Pewnie.
Dziękuję.
Co już nie wychyli. Dziad.
Idę, idę, jestem. Dzięki. Dobra, jest info, Swagger.
Jest!
Mamy czemnik.
Dwóch na górze. Czekaj, czy to my? No dobra, nieważne. Nie, nie ma nikogo już.
Nie plancikujemy?
O Boże!
O.
Kody uważaj.
Pestkę dostałem.
Nie, nie pestkę, strzelał, nie wiem, gdzieś pięcioma.
Lol, ja widziałem pestkę, nie? No bo... Pewnie przez lagi.
No. No i od niego patrz, widzisz soju? Też dziwnie dostajesz, nie? Ja dostałem przez tego, przez pociąg.
O kurwa!
Awka.
O mygy, naprawdę! Noż kurwa mać! Co?
<laughs> Jak on to zrobił?
Fajnie zaplantowałeś.
Bez kitu.
Fajnie broń zgubiliście koło planta.
What?
No! Soju miałeś mnie ratować.
To jak idzie na pewną śmierć. Nie.
No ty! Nie zdążyłem dostałem banie.
<laughs> Dwóch jest przy schodach.
Od B2.
Masz ich dwóch. Heniu tam.
To tylko jeden jest tutaj. Na co my czekamy?
No.
Dobra, plant. O! Co on kurwa robi w ogóle?
Mnie się pytasz.
Chłopaki, szybki raporcik leci, nie?
Leci z pleców ci lecą już.
Dostał, nice.
Soju go porobił.
Z góry jeden. On na górze jest.
Plecy jest wolny.
Na midzie, na górze jest.
Żartowałem.
SpartanZ ze skopą.
Kurwa, ten koksik 5 killi i 5 na mnie chyba nabił. Skurwysyn jebany.
Nie, mnie dwa razy zabił.
Ja myślałem, że on tak zajebistą snajpą gra, że będzie kurwa pierwszy. Patrzę, on tutaj <laughs> 5 killi. Mnie non stop jebie.
Mnie dwa razy owalił.
Boże. Z trzecim strzałem dopiero masakra.
Skąd to? Dostał po mordzie, na prawo jest jeden. Kampi od razu za drzwiami.
LOL.
Boże, co się dzieje?
Dobra, idę na basie przez nich przejebać tam teraz. Nowy kij! Dobry wybór. To było dobre, to... <laughs>
Ko, to się wytnie.
Plant A ja bym radził, nie?
Plecy smoker.
Zaraz
Na boku.
zajmę bułę.
To miała chuj.
I teraz broń zmienia.
Jak coś tam, niech wyłączy mikro.
Szybko biegnij!
Widzisz, mówiłem na boku.
Szybko biegnij, ja nie jestem na flancie.
<laughs> Aha, <laughs> nieważne. Oni są na dole.
Nie.
Kona wychodzi z Free Fire'em.
No to ty też trzeba było z P-Fire'em jebać na ryj.
Demon.
Słyszałeś, że biegnie.
<laughs> A to nie ja miałem pytanie, to nie do mnie pretensje, bo to nie ja byłem, ja zginąłem już dawno temu. Trzeba się tego przyznawać, no ale...
No ty broń wybierałeś sobie tam i przeładowałeś <laughs> sobie 20.
No i dobra.
A...
<laughs> Jaki kamper.
Dobra chłopaki, teraz 4 rundy, nie? O, i dostałem.
Ja też.
Omyky.
Ja pier...
Tam to gówno głowę dostało dwa razy i nie padło. 2 HP ma.
Tutaj uważaj na prosto.
Jeden przy plancie, drugi ci od góry idzie. Nie, to nasz. Obyś dostał.
Dobrze,
Gdzie on był?
To jaki wallhack.
Krzychu. Od mida wychodzi.
Dostał.
Tankował.
Wolny, to ty miałeś zamykać, a nie ja.
Ja otwieram.
Tymczasem to ty otwierasz. Umowa to umowa, nie?
Ja tam się z niczym nie układałem.
O, jeszcze padłem! Nice, Heniu.
Chodźcie, chodźcie, B. Ja już plantuję. Głowę dostał.
No patrz!
Omg.
Flesza dał.
Plantuję już, plantuję już, plantuję.
Defuję.
Nice!
Oj.
Tak 16.
GG.
<laughs> Oni dalej szukają.
Ja miałbym bekę, jakby nie zdążył zachować.
Myślę. No ja też.
Tego najda.
Grasz Paulinkowo w Overwatcha? Idę do ciebie. Weź, zastopuj. Dobra, ja spadam.